Ripple zainteresowana kupnem części aktywów Celsiusa. Firma Ripple jest zainteresowana nabyciem zagrożonych aktywów nękanego Celsiusa, donosi Reuters. Ripple aktywnie poszukuje możliwości fuzji i przejęć w celu skalowania swojej działalności. Jak donosi U Today, Celsius złożył wniosek o ochronę przed bankructwem na podstawie 11 rozdziału w połowie lipca w tym roku, jak stał się jedną z największych ofiar niedawnego krachu kryptowalut. Według rzecznika Ripple nie podjął konkretnej decyzji o przejęciu aktywów Celsiusa. Na razie interesuje ją jedynie sprawdzenie, czy te aktywa są istotne dla jej działalności, czytamy w raporcie. Ripple podkreślił, że jego działalność nadal rośnie nawet podczas bessy. Hotbit wyłącza usługi handlu, wpłat i wypłat na czas nieokreślony w ramach trwających dochodzeń kryminalnych. Według giełdy usługi takie jak handel, depozyty, wypłaty i finansowanie zostaną wstrzymane do odwołania. Hotbit ogłosił, że władze zamroziły fundusze giełdy na czas dochodzenia. Zamrożone fundusze utrudniły wykonywanie codziennych operacji, co skłoniło giełdę do zamknięcia normalnych operacji do odwołania. Co się stało? Kłopoty z giełdą zaczęły się po tym, jak pracownik zarządu Hotbit był zaangażowany w skamowy projekt w zeszłym roku, uważany przez władze jako rażące naruszenie prawa karnego. W oparciu o ten niefortunny rozwój, kilku starszych pracowników Hotbit zostało również wezwanych przez organy ścigania w zeszłym miesiącu.